Efekty specjalne w filmie.
Efekty specjalne, nie wiem, o czym mówisz, dobra.
Efekty specjalne.
<laughs> Co dzisiaj testujemy? W zasadzie to już wiemy, co testujemy. W zasadzie coś to pokazujemy, nie?
Coś, co już testujesz.
Bo w zasadzie to
Pokazujemy coś, czego używa Adrian, z czego jest zadowolony, tak?
tak, używa Adrian, ale na naszym siedliskowym sprzęcie. Dobra, Mobilari, model 110 zł, podkładka chłodząca, nie ma co tutaj więcej na wstępie mówić. Wyjmujemy, wyciągamy, zamykamy. Pokażemy sobie to, jak to tak wygląda.
A to są wiatraczki. Ja myślałam, no, jakie fajne.
No, podkładeczki. No Sylwia tak widzicie jak ona to obrabia te filmy. To ja obrabiam i jak widać teraz to się tutaj wysprzęgliła, tak? Tak? Tak! Przytrzymaj na moment, bo ja też będę musiał się trochę posiłkować. Dwa razy USB, regulacja obrotów, regulacja podświetlenia. Tak to wygląda z tyłu. Ma dodatkowe stópki, możemy tak to nazwać, stopki, stópki, podpórki, niech będzie, po to, żeby zwiększyć kąt naszego.
Podpórki.
Czekaj, żebym ja dobrze tutaj, pyk, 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 tak, tak.
Tak obrabiasz te filmy, że nie wiesz, gdzie się podłącza. Wysprzęglił się, wysprzęglił.
Już? Już. Regulacja płynna obrotów, regulacja płynna podświetlenia.
Ale cichutko chodzi.
Teraz jest na maksa. Przyłożymy może mikrofon.
Faktycznie chłodzi, nie?
Teraz jest na minimum. I ja słyszę, że mikrofon to wyłapuje, ale jest to tak subtelne, że... Ale chłodzi, bardzo przyjemny.
Taki delikatny szum, nieuciążliwy.
W ogóle, nie, no to raczej wyciszający, jeżeli w ogóle.
No, dla ciebie wręcz to za ciche, ale to lepiej jakby to było jak, wiesz, wiatraki.
Jak huragan, tak. Niesłyszalny, nie ma szans, żeby to tak, wiecie, na pewno laptop chodzi głośniej jak ta podkładka na tej minimalnej regulacji prędkości. 5 wentylatorów, regulacja od 1400 do 2600 obrotów.
Fajna ta zieleń.
Nic nam to nie mówi, po prostu chłodzi, naprawdę chłodzi na pełnej powierzchni.
Tak, czuć.
Tak, jest, w zasadzie to jest bardzo dobra. Jeżeli chodzi o wielkość sprzętu, jaki tutaj, to 14-17 cali, z tego co pamiętam. Jeszcze się tutaj upewnię. 12-17, przepraszam, 12-17, także dosyć fajny mamy rozstrzał. Duży laptop możemy sobie postawić. Tutaj mamy 15,3, tak? Dobrze kojarzę? 15,3 wzięliśmy sprzęt. Tak, dobrze mówię? No dobrze.
Pewnie dobrze.
Tak to się prezentuje. I delikatne muśnięcie z każdej strony nam pięknie
Chłodzi.
chłodzi. Tak, jest luks, naprawdę luks. Port USB 2.0, także no już troszeczkę przestarzały, mógłby być już 3.0, no ale życie.
Jeżeli chodzi o przepływ powietrza, to jest 74,35 CFM. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Wy wiecie, hałas to jest 28 dB. Także dużo ciszej jak normalne mówienie. Łożyska hydrauliczne, dwustopniowa regulacja kąta nachylenia. No kurczę, no nie wiem, co, no, nic nie trzeba robić, w zasadzie tylko podłączamy zasilanie, czyli kabel USB i już działa. Czy coś można jeszcze więcej o tym powiedzieć? No chyba nie.
Ja zawsze używając laptopa na przykład na łóżku, żeby się nie grzał, to podkładałam książkę, także
No, ale to dalej, wiesz, męczy sprzęt, nie?
dalej się grzało, a tu masz, no, chłodzenie fajne.
Ja miałem jakiegoś Samsunga, laptopa, to jak grałem, to po prostu, wiesz, no to aż oparzenia na tym, na skórze, nie? No, gotowo się niesamowicie, zwłaszcza karta graficzna. Także ta podkładka, jeżeli planujecie robić coś bardziej wymagającego, jest niezbędna.
No i wizualnie fajnie, tak, zieleń taka kojąca, nie?
Wszystko łatwo.
Nie jest jakiś drażniący oczy.
Tak.
I cichutki jest faktycznie.
Bardzo. Naprawdę jest bardzo.
A jak długo już go używasz?
No ile mamy laptopa? Z 3-4 miesiące? Będziemy mieli, nie?
I nic się nie dzieje, wszystko jest okej.
No gdzie, no? A co w tym ma się, wiesz, wydarzyć? To będzie wieczne, jeżeli tylko nic tu się jakoś mechanicznie nie stanie, nie z jakichś tam względów nie zostanie zrzucony, to 110 zł.
Jaki koszt?
No jest już trochę, nie? Ale z drugiej strony, jak kupujemy laptopa za tam x pieniędzy, kupiliśmy za 1550 używany, to ta no, podkładka jakoś tak, myślę, wliczona w tą cenę tego laptopa, no tą stówę się rzucić i wiesz, że będzie na pewno długo, długo, długo chodził. Jak dla mnie rewelacja, no nie wiem, co tu można jeszcze więcej o niej powiedzieć. No podkładka jak podkładka daje naprawdę radę, daje ten przepływ powietrza z każdej strony, nawet tu, gdzie nie ma wentylatora, to sam fakt tego, że ta płytka jest perforowana, tak, jest normalnie przepływ powietrza, czujemy to z każdej strony.
Jest siateczka, nie?
Jak dla mnie rewelacja.
Polecanko.
Bardzo, oczywiście, że tak. A jeszcze, jeżeli mogę,
Możesz? Pozwalam.
jeszcze nie wyłączyłaś, tak?
Mhm.
Nawet ten kabel USB nie jest tandetny. Jest w oplocie, fajnym takim oplocie. Wygląda bardzo, bardzo solidnie, wbrew pozorom. No polecamy. Jeżeli nawet takie głupotki są dobrze zrobione, to myślę, że będzie służył. I ma bardzo dobrą cenę Allegro.
Bo kupiony na Allegro.
Oczywiście.
Do koszyczka.
<laughs> Do koszyczka było. <laughs> Tyle od nas. Dziękujemy, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.